Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku powrotu na szczyt. Mamy kolejne dwa upgrade'y w drużynie, mamy Bruno Peresa i mamy Rafinhę po właśnie, że tak powiem, po zakupie oczywiście kart, po stylach gry, zmianie pozycji dla Rafinhi. Około zostało nam właśnie 210 tysięcy z tych tam 217, pewnie by nam zostało troszeczkę więcej, ale po prostu zaokrągliłem to sobie w dół. Nasz rekord wynosi obecnie 17-0 w niskich dywizjach <laughs> póki co. Obecnie znajdujemy się, już sobie to sprawdzimy, znajdujemy się w dywizji siódmej, mamy 598 punktów skill ratingu i brakuje nam 152 do kolejnego awansu, także na tym się dzisiaj skupimy i najprawdopodobniej w tym odcinku, raczej po tym odcinku będziemy sobie wymieniali naszego tutaj pięknego Romarinho plus właśnie Paulo Otavio na ostatnich dwóch złotych zawodników i tak jak wspominałem wcześniej, o ile pojawią się właśnie paczuszki z ikonami, to sobie zrobimy taką paczkę z ikoną i wtedy wymienimy sobie po prostu Juana Jesusa na jakiegoś złotego Diego Carlosa albo kogoś. Jeżeli takie paczki się nie pojawią, to kupimy sobie jakiegoś obrońcę, legendę, ikonę i właśnie zatrzymamy sobie go na tydzień i ewentualnie wtedy jak te paczki z tymi ikonami się pojawią, to sobie go sprzedamy i zrobimy sobie właśnie taką losową ikonkę. Także teraz już zbędnie nie przedłużając, przejdziemy sobie do gameplayu i zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj coś wygrać, czy znajdziemy w końcu jakiegoś pogromcę dla siebie i oczywiście poklepiemy troszeczkę piłeczką. Także zaczynamy. Także mamy przeciwnika numer 1, mocno ofensywny skład. Widzicie na ekranie też, jakie wyzwania musimy sobie wykonać, żeby zarobić na upgrade Teixeiry i <laughs> pierwsza brameczka z podcinki. Bardzo, ale to bardzo dziwna sytuacja. Ale takie strzały wchodzą, można tego śmiało próbować, naprawdę. Jeżeli bramkarz tylko troszeczkę ruszy się ze swojej linii, śmiało można mu pakować podcinkę. Jeżeli obczaicie właśnie jaką siłę dać, czy jaki też i troszeczkę timingu, większość tych <laughs> strzałów wchodzi. Kolejna akcja, prosto sobie klepiemy. Alan, patrzymy, wchodzący Paulinho, mamy już 23 minutę i 2-0 w tym spotkaniu. Tutaj też ode mnie taki krótki mini poradnik właśnie jak zrobić te biegi kierunkowe. Tutaj widzicie na ekranie, co musicie sobie ustawić w trybie trenera. Oczywiście jest to widoczne tylko i wyłącznie w Rivals i Squad Battles. Jeżeli sobie to ustawicie, to w FUT Champions tego mieć nie będziecie, ale skorzystałem z okazji właśnie, żeby coś takiego Wam pokazać mniej więcej jak to się robi. Jest to osobiście do wykonania samo w sobie banalnie proste, ale trochę już jest ciężej to wprowadzić, że tak powiem, do swojego gameplayu. Tutaj widzimy, staramy się tą piłkę przejąć, o ile nam się uda. Alan odebrał piłkę, Bruno Perez, podanie, Paulinho. Klikamy L1 i następnie właśnie po tym L1 musimy Prawą gałkę tym razem wychylić. Tutaj może macie małe zbliżenie na kontroler. Widzicie, wciskamy L1 i zaraz po tym wychylamy prawą gałkę w kierunku, w którym chcemy, żeby nasz piłkarz biegł i te strzałeczki się pojawiają i wtedy nasz zawodnik zaczyna sobie biec. Kolejny przeciwnik, też dosyć ciekawa drużyna. Ten Chiellini chyba jest trafiony, to chyba ta karta była w paczkach, to nie było SBC, ale tutaj w tym meczu pojawiły się problemy. Tracimy pierwszą bramkę w 6. minucie po samobuju, wydaje mi się, że to był Eder Militao, ale nic, nie poddajemy się. Mamy Rafinhę w składzie, także trzeba próbować. Raphinha, piękne potrojenie, można powiedzieć, na skrzydle. Wyszliśmy sobie tutaj tym Teixeirą, podanie Raphinha i pierwsza bramka w naszych barwach. Gratulujemy bardzo, ale to bardzo przyjemny, bardzo fajny zawodnik i później zobaczycie, co też on właśnie wyczyniał. Teixeira, oddajemy piłkę Sokratesowi, posyłamy piłkę prostopadłą, zatrzymujemy się, próbujemy lobnąć, niestety się nie udało. Raphinha niestety dobija w dupę Ter Stegena i nie pykło. Mamy dalej 1-1, znowu Sokrates, nasz maestro, tutaj próbuje wykreować nam kolejną sytuację. Teixeira wybiegł na spalonego, dlatego podajemy do Paulinho, spowolniamy z powrotem akcję. Paulinho, Teixeira na spokojnie, małe ruchy lewym drążkiem i kolejna bramka lobikiem. Mamy już bodajże dwie, o ile się nie mylę. Także jeszcze 3 i jedno z zadań będziemy mieli zaliczone. Na końcu odcinka też właśnie pojawi się takie małe podliczenie, ile właśnie udało nam się z tego zadania wykonać i Jamie Vardy łapie nas na kontrze. Mamy 2-2 w 27 minucie i za chwileczkę już mamy minutę 29. Chiellini wypycha Sokratesa i można powiedzieć idealna brameczka z takiego troszeczkę kick-offu. Williams wbiega, ładuje z prawej nogi po długim słupku, mamy 3-2, także pojawiają się pierwsze problemy. Paulinho do Alana, do Sokratesa, z powrotem Paulinho, Teixeira, piłka fruwa od jednego zawodnika do drugiego, dostajemy i Finezja, niestety z pola karnego, nie spoza pola karnego, dlatego sobie tego nie zaliczymy. Alex Teixeira na 3-3, aż się boję, jak odblokujemy sobie tą lepszą kartę, tą halloweenową, czy też Rule Breakera, gdyż tym zawodnikiem gra mi się naprawdę, naprawdę bardzo przyjemnie. Bardzo ładnie on się gdzieś tam obraca, jego statystyki w ogóle nie sugerują tego, jak ten zawodnik gra. Na pewno jeżeli macie jakieś tańsze drużyny i możecie sobie takiego zawodnika wcisnąć, to jak najbardziej tak samo jak Raphinha. To, co Raphinha czasami wyczynia, tutaj powalczył pięknie o piłkę w poprzedniej sytuacji i strzelił nam bramkę na 5. Tutaj zatrzymujemy się powoli, czekamy, co zrobi nasz przeciwnik, troszeczkę sobie dryblujemy, tylko lewy drążek, bez żadnych tam modyfikatorów, żadnego L1, nic. Obracamy się i niestety tej bramki nie udało nam się wcisnąć.
I co? Mamy rzut rożny, a to jako, że Sokrates jest kawałem skurczybyka, próbujemy. Przyjmujemy Raphinha, obijamy jednego obrońcę i <laughs> spójrzcie na tą bramkę. Jeżeli uważacie, że Raphinha po takim zagraniu powinien dostać na przyszły odcinek swoją kartę w formie, która jest oceniona bodajże na 84, tutaj jeszcze mamy tą akcję na zwolnieniu. Raphinha omijamy, ładujemy fineskę i Ter Stegen absolutnie bez szans. Jeżeli chcecie zobaczyć w przyszłym odcinku Raphinię w wersji Inform 84, o ile się nie mylę, to śmiało komentujcie, wciśniemy takiego zawodnika. Myślę, że po tym, co dzisiaj wyczyniał właśnie w tych kilku meczach, które sobie dzisiaj rozegrałem, to naprawdę mu się należy. Co do przeciwników, to powoli robi się coraz ciekawiej. Tutaj Sokratesowi się nie udało, bardzo szkoda. Myślę, że jakby nie był może zmęczony, to by to wcisnął, ale Sokrates bania i ładujemy przeciwnikowi na 7-3. I tutaj jeszcze próbowaliśmy lobikiem, nie udało się i znowu chyba złapiemy się na kontrę Hakimi. Tutaj <laughs> niestety nasz chyba tutaj Juan Jesus gdzieś się zawiesił, już jak Hakimi nas przeszedł, nie dało rady go dogonić. I mamy 7-4 i tutaj już ostatnia sytuacja, próbowaliśmy coś przypakować Sokratesem, niestety za słabo naładowałem ten pasek siły, ta piłeczka opadała ładnie, ale za słabiutko i nie udało nam się strzelić i ten mecz kończy się wynikiem 7-4. Najprawdopodobniej, o ile o czymś nie zapomniałem, tak, tu będzie 7-4. I oczywiście w tym odcinku, tak jak wspominałem w poprzednim, nie będziemy sobie naliczać pieniędzy za te bramki, gdyż i tak mamy ponad 200 tysięcy, nie za bardzo mamy na co to wydać. W kolejnych odcinkach, w kolejnym odcinku oczywiście wymienimy sobie lewą stronę, to jest lewego obrońcę i właśnie lewego skrzydłowego, to też zaproponuję Wam na koniec odcinka i zostanie nam tylko właśnie ten jeden obrońca środkowy, czyli Juan Jesus, o którym już właśnie wspominałem, jeżeli będziemy mieli tą ikonę, mieli kupić z rynku, to kupimy obrońcę, jeżeli wyjdzie taka paczuszka, to wtedy losowo i wciśniemy kogoś za niego. Piękna bramka Raphinha do Teixeiry, pięknie współpracują <laughs> razem nasi Brazylijczycy, działają naprawdę. Tutaj Bolasi nam się zakręcił, tutaj już było dużo ciężej w tym spotkaniu, naprawdę drużyna przeciwnika tutaj mnie złapał na jakieś takie bardzo dziwne podanie prostopadłe. Raheem Sterling tą piłeczkę kończy, aż <laughs> można powiedzieć, to jest to troszeczkę nierealistyczne, bo ostatnio Raheem ma w lidze angielskiej problemy i tutaj też stwierdziłem, że zmienię sobie kamerę, bo chcę widzieć troszeczkę więcej na boisku, co by nam nie złapał, żebyśmy nie złapali sobie jakiejś prostej porażki. Oczywiście zmieniamy kamera współpracy, 0 wysokości, 3 zoomu, czy też zbliżenia i jedziemy sobie dalej z temacikiem. Raphinha, Teixeira, tutaj złapaliśmy lewego obrońcę, wybiegł sobie bezsensownie, wbiegamy w pole karne, mamy duże miejsce, czekamy na ruch bramkarza i pakujemy na 2-1. Oczywiście Alex Teixeira po raz kolejny, Sokrates, Toro Marinho, tutaj użyłam znowu tych biegów kierunkowych, tutaj wystawił nam się za daleko ten Teixeira, ale wrócił ładnie na pozycję, zatrzymujemy się, próbujemy loba.
Nie pykło, troszeczkę słaba to była okazja na tego lobika, ale liczę, że może jakoś fartownie to się przyciśnie. Tutaj Skupturn, po raz kolejny, o którego pytacie. Jeżeli właśnie macie jakieś wątpliwości, jak się wykonuje co po niektóre sztuczki, to jest na kanale filmik, który dosyć dobrze to pokazuje, nad którym troszeczkę czasu spędziłem, wrzuciłem go jakiś czas temu, jak najbardziej wszystkie te sztuczki, które gdzieś sobie tu ja tutaj robię, to one wszystkie są <laughs> tutaj. Bardzo dziwna sytuacja, mamy rzut karny. Jeżeli sobie to cofniecie i zwrócicie uwagę na pada, to widzicie, że trzymam tylko L2 i R2, a Pogba się przewraca, ale rzucamy okiem, patrzymy, co robi nasz przeciwnik. Widzimy, że próbuje to wycelować w prawą stronę, dlatego też zaczekamy, rzucimy się w prawo. Też przesunąłem się w prawo i na początku przesunąłem się do środeczka i obroniliśmy bardzo ładnie ten rzut karny. Przeciwnik nie zmienił swojej strony, w którą chciał strzelać. Tutaj podanie Alan nie pykło, tutaj już końcówka tego meczu. To chyba najtrudniejszy mecz, jaki rozegrałem dotychczas mimo wszystko. Gdzieś tam przeciwnik miał bardzo dużo szans, które udało nam się wybronić i tutaj kolejne spotkanie, też kolejna drużyna z Premier League, no bo skąd żeby inaczej, coś nie są zbyt kreatywni ci nasi przeciwnicy, no ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że Premier League jest piekielnie popularna, a jeżeli chodzi o Premier League, to dzisiaj mamy wieczorkiem mecz Chelsea-Leicester City, także to jest na pewno bardzo ciekawy mecz, który sobie obejrzę i dajcie znać też, jak typujecie. Ja mam nadzieję, że Chelsea troszeczkę się w końcu obudzi, jednak ten mecz wygra, jest to mecz na pewno bardzo ciężki i <laughs> oczywiście o 3 punkty. Leicester też jest bardzo wysoko, jeżeli się nie mylę, to jest ponad Chelsea obecnie w tabeli, także najwyższy czas, żeby chłopaki Franka Lamparda, którego bardzo lubię, bardzo cenię, troszeczkę się obudzili. Tutaj kolejna sytuacja i można powiedzieć piękny <laughs> już troszeczkę schemat oklepany przeze mnie. Wbiegamy, czekamy. Podwójne podanie XX, czy też na tak zwany lofted pass, czy na Xboxie to się chyba robi. No zwykłe podanie, wciskamy dwa razy, piłeczka jest wtedy delikatnie podniesiona i takim półwolejem. Tutaj kolejna sytuacja, obroniliśmy tą kontrę, wybiegamy. Bruno Perez, troszeczkę się o niego bałem, gdyż ma trochę kiepskie pracowitości, jeżeli chodzi o właśnie bocznego obrońcę, bo ma wysoką w ataku, o ile się nie mylę, i niską w obronie, przez co bałem się, że jeżeli wrzucę go właśnie, żeby oni się ruszali i wybiegali, pomagali mi w ofensywie, to niezbyt chętnie będzie się chciał wracać. Póki co zbyt dużo nie używałem tej wytycznej, którą sobie właśnie możecie zobaczyć. Nawet nie wytycznej, tylko właśnie tej opcji z D-pada. Możecie sobie zobaczyć w filmiku, który wrzuciłem wcześniej, właśnie z całą tą formacją troszeczkę dokładniej wytłumaczoną i oczywiście tutaj możecie sobie zobaczyć więcej gameplayu. Swoją drogą, <laughs> dwa filmy w jeden dzień. Brawo dla mnie, nie spodziewałem się, że się z tym wyrobię, ale te filmiki właśnie z tej drogi na szczyt bardzo, bardzo przyjemnie mi się to nagrywa, bardzo przyjemnie mi się to montuje i nawet jeżeli w końcu dojdziemy do jakiejś wyższej dywizji, zaczniemy trochę przegrywać, to będzie tylko ciekawiej. Teixeira do Sokratesa i mamy 1-0, 24 minuta, Romarinho, Sokrates, nasza gwiazda, Alex Teixeira, który wyrasta nam na taką małą legendę <laughs> tutaj w ofensywie, Alan Teixeira, Obróciliśmy się tylko za pomocą lewego drążka w dalszym ciągu. Też jeżeli właśnie macie jakieś wątpliwości, co wykonuję, to zawsze istnieje na YouTubie taka opcja, że możecie sobie to puścić troszeczkę w zwolnionym tempie, dlatego możecie sobie cofnąć do tego fragmentu, puścić to sobie na przykład na pół szybkości. Oczywiście polecam wam sobie wyłączyć dźwięk, chyba że chcecie słuchać, jak gadam, jakbym siedział w akwarium, <laughs> co na pewno też mogłoby być trochę śmieszne. I możecie sobie wtedy śmiało na tym kontrolerze zobaczyć. Kontroler ma delikatne opóźnienie, ale z tego, jak tak właśnie montuję te akcje różne, to widzę, że jest to w miarę sensowne. I tutaj przejmujemy Alanem, wybiegamy tutaj za późno tego dragbacka, za długo na tym sprincie zostaliśmy, dlatego pamiętajcie, nie sprintujcie za mocno, jeżeli widzicie, że przeciwnik się zbliża, odpuszczajcie ten sprint i właśnie wtedy szukajcie albo jakiegoś obrotu, albo podania do kolegi. I tutaj wizja mojego przeciwnika, w ogóle nie widziałem tego Lukasa na górze, naprawdę czapki z głów, <laughs> 3-1. Bardzo, bardzo fajna akcja. Tutaj też próbowaliśmy coś wypuścić, niestety tym Paulo Otavio te podania nie są jakieś tam najlepsze. Miałem to w głowie troszeczkę inaczej, no ale cóż, i tutaj tracimy głupio piłkę, Lukas pakuje nam 3-2 i to chyba był jednak mój najtrudniejszy mecz, w którym chyba pierwszy raz, tak, w pierwszy raz w jakimkolwiek meczu ze wszystkich, które rozegrałem, musiałem dokonać zmian. Zmieniliśmy tutaj, wrzuciliśmy Hamiltona, który obecnie siedzi na ławce, naszego prawego skrzydłowego i chyba w końcu zagrał sobie Cecinia, ale też tam chyba za Sokratesa, bo Sokrates był zmęczony. Paulinho 4-3. <laughs> Także to był chyba najtrudniejszy mecz, jaki rozegrałem. Tutaj mamy końcówka, skończyło się 4-2 dla mnie. To nagramy na stadionie przeciwnika. Nasi się cieszą i lecimy ze spotkaniem numer 2. Teixeira jedną bramką i aż z trzema asystami. To trzeba na pewno sobie odnotować. I co my tu mamy dalej? Coś tutaj za długi zrobiłem ten fragment. A, i kolejna drużyna z Socratesem, tym razem Baby. Też bardzo, bardzo solidna drużyna, bardzo dobrze złożona. Troszeczkę dziwne style gry, bo tam był używany chyba artysta aż na trzech piłkarzach, no ale zobaczymy. Tutaj bardzo prosty ball roll w dół i właśnie później jak wciśniecie sobie sprint, to też możecie zrobić małego speed boosta. Tutaj The Bridge, czyli Marek Mostowiak. Wchodzimy, zmieniamy troszeczkę kierunek i ładujemy po długim słupku. Mamy 1-0. Paulo Otavio pięknie w obronie odepchnął przeciwnika, odebrał tą piłkę. <laughs> Naprawdę niektórzy z tych srebrnych zawodników naprawdę są bardzo, ale to bardzo konkretni, tak jak chociażby Romarinho, który jest bardzo szybciutki. Mega, mega ubolewam, że nie zrobiłem właśnie tego zadania. Jeszcze nie miałem w głowie, że to będą sami Brazylijczycy, o właśnie tą kartę specjalną pana Romarinho. I to jest chyba ostatni mecz z dzisiejszego odcinka, także kolejny <laughs> komplet zwycięstw. Przeciwnik miał wyższy skill rating ode mnie, dosyć sporo i jesteśmy w dywizji szóstej. Także teraz przejdziemy sobie do upgrade'ów naszej drużyny. Jeszcze sobie rzucimy okiem na Sokratesa, ile on tam strzelił bramek.
Spójrzmy, co my tu mamy. Przechodzimy sobie. Mamy Sokratesa, o Alanowi trzeba dać kontrakty i Sokrates ma tych bramek aż 38 w 23 spotkaniach i 15 asyst. Pozycję lewego obrońcy. Moja propozycja jest następująca. Jest to Alex Telles. Nie za bardzo mamy w czym powybierać. Karty Alexa Sandro za Ligę Mistrzów niestety nie posiadam. Była to karta z SBC, o której kompletnie zapomniałem ją zrobić w danym momencie, gdyż wyglądała bardzo fajnie, no ale zapomniałem, także propozycja jest Alex Telles i jeżeli chodzi o lewych pomocników, czy też lewych skrzydłowych, tutaj jest już troszeczkę bardziej w czym powybierać. Jest to Tyson, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, jeżeli to będzie Tyson, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć od razu jego lepszą wersję, czy jego zwykłą i będziemy sobie robić wyzwania. I to samo, jeżeli chodzi o Douglasa Costę, jeżeli chcecie zobaczyć go w tej drużynie, aczkolwiek jeżeli wybierzemy Douglasa Costę, to na pewno będziemy sobie musieli ustalić jakieś wyzwania, gdyż ta lepsza karta Halloweenowa Douglasa Costy jest po prostu za dobra, żeby ją od czapy tutaj wcisnąć. I dajcie znać, czy chcecie przyznać Rafinhi za dzisiejszy performance Informa. Na sam koniec poproszę Was oczywiście o lajka, jeżeli materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie zobaczyć coś troszeczkę innego w tej serii, oczywiście inne narodowości też się pojawią, jeżeli macie do mnie jakieś propozycje, jestem otwarty dosłownie na wszystko. Ta seria jest dla Was, jest zrobiona tylko po to, żebym ja mógł sobie zrobić troszeczkę więcej interakcji z Wami. I oczywiście na sam koniec jeszcze Bruno Peres też dostanie jakąś serię zadań, którą możecie mi zaproponować właśnie, żeby dostał tą swoją lepszą kartę za Ligę Europy w tej drużynie. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za to już ponad 4100 subskrypcji i do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Siemaneczko!